Witam serdecznie na moim kanale. Ford Transit, to jest dwa tysiące dziewiętnasty rok. Jest na grubą robotę, czyli będziemy robić w tym pojeździe rozrząd. To jest mokry pasek rozrządu. Przebieg jaki? siedemdziesiąt osiem tysięcy, nie wiem dlaczego zmieniamy, ale to mam na karcie pracy. I co? Bierzemy się. W tym Transicie ściągnę sobie przód, bo to jest na tył napęd. Ściągnę sobie cały przód, żeby mieć wygodnie. Można to zrobić bez, ale ja to zrobię ze ściągnięciem przodu. Tak to tu wygląda. Ponieważ jest na tył napęd, silnik jest ustawiony w tą stronę i będzie, jeżeli ściągniemy sobie przód, będziemy mieli wszystko na wierzchu. Bo on się tutaj znajduje. Będziemy mieli wszystko na wierzchu, dlatego ściągam przód i działamy. Jeżeli jest na przód napęd, to tego nie, oczywiście się nie robi, bo silnik jest ustawiony w drugą stronę. Jestem na takim etapie. Wisko można ściągnąć w ten sposób, co ja zrobiłem na te cztery ósemki, a można też tutaj z tyłu na trzydzieści sześć. Ale wygodnie jest tak. Ściągamy pasek, odkręcamy wszystkie te i lecimy powoli. Tego nie ściągamy całkiem, bo musi, byśmy musieli klimę rozłączyć, a nie chcę tego robić, tylko odepniemy na bok. Wystarczy, starczy nam i tak jest dużo miejsca z przodu. No i tak. Następną rzeczą, co trzeba zrobić, to e, pompa wspomagania. Ją też trzeba, bo ona przeszkadza tutaj. Widać? Nie, nie wyciągniecie osłony rozrządu, przez to, że ona dotyka. Oczywiście olej musicie spuścić, pamiętajcie o tym, bo oczywiście to jest mokry pasek rozrządu. E, odkręcimy wszystkie te śrubki, odkręcimy koło pasowe, ono jest bardzo mocno dokręcone, pamiętajcie, ponad czterysta niutonometrów. E, zrobimy to, wymieniamy niestety to w połowie, dlatego że nie ściągamy miski, bo nie mamy na to czasu, jest tylko nas dwóch. Miska zostaje, smoka nie będę czyścił, wiem, powiecie tragedia, niestety robię to, co mi każą. Tak to wszystko wygląda, bo żeby tutaj e, ściągnąć miskę, musimy e, podporę silnika też opuścić. Okej. I teraz te wszystkie śrubeczki, to jest bodajże ósemeczki, jedziemy po kolei, jak nie pamiętacie, to sobie właściwie jakiś karton albo nie wiem, narysujcie. I odkręcamy wszystkie. Koło pasowe zdejmiemy. Powinniśmy ściągnąć rozrusznik i zablokować koło. Ja to będę robił udarem. Nie będzie żadnego problemu, żeby ją odkręcić. Mm, tyle. Nawet nie, nie, nie ma tragedii. Jak tutaj sobie właśnie do, wysuniemy do przodu, to dużo miejsca, naprawdę. Tu jest lotnisko, jak to mówią. Z takich specjalistycznych narzędzi najlepiej by było się zaopatrzyć w blokadę rozrządu. Nie trzeba, ale można się zaopatrzyć. I ściągacz do koła pasowego, bo jeżeli młotkiem będziecie je próbować ściągnąć, to je na pewno rozwalicie, uszczerbicie. Ono się uszczerbiają moment.
Takie dwie rzeczy i robota jest sto razy lepsza i szybsza i płynniejsza. O, tak to wygląda. Wkręcacie sobie śrubki w koło pasowe. Ja pokażę może z tej strony. O, w taki sposób. Tak to wygląda. Tutaj się opiera. I ściągamy w taki sposób. Tutaj sobie kręcimy tą i ona wypycha nam. Po krótkiej walce z tą osłoną zeszła. Musicie być ostrożni, żeby nie pokaleczyć tych tutaj. To wszystko później trzeba oczyścić. Niestety ten cały silikon. Pokażę wam, jak zablokować je. Tutaj dwa wałki blokujemy. Tutaj z tyłu jest dziurka. O, teraz dosyć dobrze widać. Ta dziurka musi się zgrać z tą, a na dole, na wale korbowym, jest tutaj znaczek. Jeżeli nie robicie paska od pompy, będzie to ciężko pokazać, bo na tym kółku jest też taka, takie coś, taki znaczek i to musi się zgrać, tylko to jest za paskiem. Przez to, że go nie wymieniamy, teraz będzie, mówię, zabawa, żeby to zgrać, ale już tak też robiłem, bo niestety to, co mi każą, to robię. Taka ciekawostka, rozrząd nie jest ustawiony sto procent. Te piny są, się zgadzają, a zobaczcie tu. Tu się nie do końca zgadza. Próbuję blokadę, też nie działa. O, teraz będziecie lepiej widzieć. Nie zgadzają się do końca znaki w stu procentach. Jest delikatnie przestawione, jakby a la pół zęba, coś w tym stylu. Nie założę blokady, będę musiał ściągnąć pasek i później przystawić wał korbowy delikatnie i będzie idealnie na blokadę. Bo jak próbuję blokadę założyć, blokada ma tutaj wycięcie i musi wejść. Czyli teraz powinno być idealnie, nie wchodzi blokada. O, jest delikatnie przestawiony rozrząd od nowości. Mam wszystko poblokowane. Z tego co wiem, kolega mi mówił, że tu już rozrząd był wymieniany, dlatego ktoś pewno na markery robił i tak to wygląda. Kołecz, kółka zblokowane. Wałki. A teraz wał powinien wyglądać prawidłowo, zablokowany w ten sposób. Tutaj śrubeczka może być odsłony. Tutaj się wspiera na tym pinie i tutaj jest w trzech tych pinach, jest w środku. Ciężko mi pokazać, ale jest w środku, jest zablokowane na stówę. I na znakach teraz jest idealnie. Nie wiem, może mi się uda pokazać. Niestety mi się nie uda tam z tyłu, ale jest na znaku tak jak powinno być. Nie, nie pokażę wam. Zostawiamy po sobie porządek, w miarę jest czyściutko. Zapomniałem wam wspomnieć jeszcze, te tutaj koła też się powinny zgrywać. Tutaj te znaki, ale bym musiał kręcić milion razy, żeby one się zgrały. Tutaj mam zrobione, tutaj mam, będzie wszystko działać. Jeszcze trzeba tylko jedną rzecz pamiętać, taką wypustkę ma e, napinacz i ona musi wejść w blok. O, w tą dziurkę.
W tą tutaj. Czyli jak ją wsadzicie, później przykręcacie oczywiście nową śrubą, no bo jeżeli nie włożycie, to może coś się rozsypać. Wiecie, o co chodzi. Ładnie wyczyszczone. Jeszcze tylko podoczyszczam resztę i zakładam pasek i, i tyle. Napinacz włożony i on ma wyglądać o tak. Czekajcie. O, widzicie? Jest w tej dziurce. O. Tutaj. I przykręcamy. Poskładane. Nowy paseczek napięty ładnie wszędzie. Blokady sprawdzałem, wszystko pasuje. Nie chce mi się jeszcze raz wkładać, ale pasuje na sto procent. Jest idealnie. Jedna, druga, wał też. Składamy. Wszystko mam poskładane. Będziemy zaraz pierwsze odpalenie robić. Oczywiście, tak jak widzicie, nowa osłona, wszystko nowe. Jeszcze maski nie założyłem, bo yy, za chwilę to zrobię. Dobra, jesteście świadkami pierwszego odpalenia. Nie mam wam was jak dać pod maskę, ale odpalę i w ten czas. Dobra, jedziemy. Działa. Ogrzewanie oczywiście ciepłe, żeby się odpowietrzył. Dmuchawka. Zobaczymy, jak tyka. Tak to wygląda. Paseczki oczywiście nowe. I wszystko śmiga. Teraz poczekamy, aż się odpowietrzy. I przejedziemy się, zobaczymy, czy nie ma wycieków. Mówię, tam mi się polało, to nie patrzcie na to. Bo wlewałem olej i mi się trochę rozlało. <laughs> Taki szybki update z tego vana, co robiłem rozrząd. Przebieg, tak jak widzieliście na początku, jest taki sam. Teraz nie ma żadnych światełek, przeskanowałem go, nie ma żadnych błędów. Jeździmy, teraz przejedziemy się kawałek, zobaczymy, czy wszystko gra, ale jestem przekonany, możemy trochę szybciej, jeszcze nie jest zagrzany, ale pojedziemy ciutko szybciej. Wszystko gra, robota udana. I co, bierzemy się za następną robotę. Pozdro, trzymajcie się, do następnego. A jeszcze tak szybko pokażę, że wycieków nie ma żadnych. To, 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 to co tam jest mokre, to jest yy, ode mnie, bo ja tutaj rozlałem. Tr- zaraz powycieram, ale nie ma żadnych wycieków. Sprawdzałem pod spodem, też nie ma żadnych wycieków.